W dzisiejszym filmie przyjrzymy się wyjątkowym wydarzeniom w motoryzacji. Porozmawiamy o ostatnim limitowanym Porsche 911 Dakar, który zaskakuje unikalnym designem i wyścigowym charakterem. Przeniesiemy się również do świata samochodów nagród finalistów Car of the Year 2025, którzy w tym roku nie wywołali aż takich emocji. Odpowiem też na pytanie, co dzieje się z elektrycznymi autobusami w Tatrach oraz przyjrzymy się zmianom w ofercie Audi, które rezygnuje z produkcji sportowych modeli na rzecz SUV-ów i wiele więcej. Zostań do końca, bo będzie się działo. Porsche stworzyło unikalny wygląd dla ostatniego egzemplarza modelu 911 Dakar. Choć samochód świetnie prezentuje się nawet bez efektywnego malowania, to z dodatkowymi klasycznymi wzorami, jak inspirowany Rothmansem czy designem Rally 1971, staje się jeszcze bardziej wyścigowy. Z wszystkimi 2,5 tysiącami egzemplarzami już sprzedanymi, Porsche żegna ten model w wielkim stylu. Ten wyjątkowy egzemplarz został stworzony na specjalne zamówienie włoskiego kolekcjonera. Wyróżnia się pakietem Rally Design z trójkolorowym malowaniem. Felgi mają kolor Signal Yellow z Lampedusa Blue na krawędziach, a reflektory LED subtelny pierścień w tym samym odcieniu. Wnętrze również zdominowane jest przez te kolory. Akcenty i przeszycia w Signal Yellow zdobią konsolę, deskę rozdzielczą i panele drzwiowe. Logo 911 Dakar jest haftowane na zagłówkach sportowych foteli Plus, a dźwignia zmiany biegów ma delikatny akcent w Signal Yellow. Pod względem osiągów auto nie uległo zmianom. Nadal rozpędza silnik o mocy 475 koni mechanicznych, który współpracuje z 8-biegową skrzynią PDK i napędem na 4 koła. Do setki przyspiesza 3,4 sekundy, zanim trafi do Włoch, będzie wystawione w Porsche w Muzeum w Niemczech. Cars of the Year 2025. Lista finalistów. Takiej nudy nie było od lat. W motoryzacji nic nie stoi w miejscu, a wraz z postępem zmieniają się również prestiżowe konkursy, takie jak Car of the Year. Tegoroczna lista finalistów jednak budzi co najmniej mieszane uczucia. Crossovery i elektryki rządzą bezapelacyjnie, a wybór kandydatów, który trafi do ścisłego finału, nie robi większego wrażenia. Tak mało ekscytującej selekcji nie było od dobrych kilku lat. Po wrześniowych testach przeprowadzonych w duńskim ośrodku oraz długich godzinach dyskusji 60 jurorów z 23 krajów Europy wybrało 7 finalistów, którzy będą walczyć o tytuł Car of the Year 2025. Z 42 zgłoszonych modeli tylko 7 przeszło do dalszego etapu i to w dużej mierze crossovery oraz elektryki. Wybór, który można określić jako przewidywany, a wręcz nieco nudny. Finalistami Car of the Year 2025 jest Alfa Romeo Junior, Citroen C3 EC3, Cupra Terramar, Dacia Duster, Hyundai Inster, Kia EV3, Renault 5, Alpine A290.
Warto zauważyć, że w gronie finalistów zabrakło kilku interesujących propozycji, takich jak nowa Skoda Kodiaq, czy Volvo EX90, Porsche Macan czy Mini Countryman. To one ostatecznie odpadły po wrześniowych testach, być może nie zrobiły wrażenia na jurorach. Choć wszystkie wybrane modele mają swoje mocne strony, trudno pozbyć się wrażenia, że lista ta odzwierciedla dzisiejsze dominujące trendy na rynku motoryzacyjnym, w którym elektryki i SUV-y rządzą. Z pewnością największą uwagę wzbudza Renault 5, które łączy nowoczesność z klasycznym, kultowym wyglądem. Czy to ono wygra? Czas pokaże. Zwycięzcy zostaną ogłoszeni 10 stycznia na Brussels Motor Show, więc czeka nas jeszcze chwila niepewności. Choć wybór finalistów może budzić rozczarowanie, warto zastanowić się, czy nie jest to kolejny dowód na to, jak rynek motoryzacyjny przekształca się w przewidywalną i bezpieczną przestrzeń. Wkrótce się przekonamy, kto zdobędzie tytuł Cars of the Year 2025. Aston Martin ogłosił pilną akcję serwisową dotyczącą trzech modeli: DBX 707, DB12 i Vantage, wyprodukowanych między październikiem 2022 a kwietniem 2023. W Polsce akcja naprawcza obejmuje 26 samochodów. Powodem jest możliwe pęknięcie przewodów olejowych chłodnicy oleju, co prowadzi do utraty oleju i ciśnienia w silniku. Taka awaria może spowodować zgaśnięcie silnika, jego zatarcie, a nawet pożar, stanowiący poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa. W przypadku awarii na desce rozdzielczej pojawi się komunikat o niskim poziomie oleju, a kierowcy mogą zauważyć dym wydobywający się z silnika. Właściciele 26 dotkniętych aut zostaną powiadomieni przez Autofus Group, dealera Astona Martina w Polsce, i zaproszeni na wizytę w warszawskim serwisie, gdzie przewody olejowe zostaną wymienione. Choć usterka jest poważna, firma szybko reaguje, by zadbać o bezpieczeństwo swoich klientów. Po sukcesie modelu Mirai, który od 2014 roku zdobywa rynek, firma rozwija swoje wodorowe rozwiązania w innych branżach. Japoński koncern wprowadza innowacyjne kartridże wodorowe, które mogą zasilić urządzenia elektryczne zarówno w domach, jak i w firmach. Zbiorniki o średnicy 200 mm i wysokości 580 mm przechowują do 4,7 litra wodoru, co wystarcza na kilka godzin użytkowania. Na przykład do zasilenia kuchenki mikrofalowej. Te lekkie 8 kg i efektywne kartridże stanowią ciekawą alternatywę dla tradycyjnych źródeł energii. Co więcej, Toyota przenosi technologię wodorową do gastronomii. Podczas wydarzeń takich jak Igrzyska w Paryżu czy Japan Mobility Show 2024 firma zaprezentowała wykorzystanie wodorowych kartridży w praktyce.
W Paryżu rower cargo napędzany wodorem serwował lody, a w Japonii zaprezentowano piec do pizzy na wodór, który dzięki wysokiej temperaturze spalania wodoru oraz parze wodnej zachowuje wyjątkowy smak potraw. Toyota pokazuje, że wodór nie musi być związany tylko z motoryzacją. Dzięki technologii wodorowej możliwe będzie zasilanie urządzeń w naszych domach, restauracjach, a nawet na ulicy miasta. Czysta energia pozyskiwana z odnawialnych źródeł staje się coraz bardziej dostępna, a Toyota wyznacza kierunek w dążeniu do dekarbonizacji i zrównoważonego rozwoju. To dopiero początek rewolucji, która może zmienić naszą przyszłość. Transport do Morskiego Oka w Tatrach staje się źródłem poważnych kontrowersji. Tatrzański Park Narodowy testował elektryczne busy, które miałyby zastąpić tradycyjny transport konny. Jednak lokalne samorządy stanowczo sprzeciwiają się tej zmianie. Wspólne oświadczenie podpisały władze Zakopanego, Bukowiny Tatrzańskiej, Poronina, Kościeliska, Białego Dunajca oraz powiatu tatrzańskiego, wyrażając sprzeciw wobec decyzji, które zapadają bez ich udziału. Starosta tatrzański Andrzej Skupień podkreślił, że TPN nie ma kompetencji do zorganizowania transportu pasażerskiego, a wszelkie zmiany muszą być poprzedzone odpowiednią infrastrukturą. Zwraca również uwagę na potencjalne niebezpieczeństwo dla pieszych turystów, którzy wciąż korzystają z tego szlaku. Pomimo przetargu na zakup elektrycznych pojazdów i wsparcia ze strony Ministerstwa Klimatu i Środowiska, samorządy pozostają nieugięte. Propozycje elektrycznych wozów konnych mają stanowić kompromis między tradycją a nowoczesnością. Nie przyniosły oczekiwanych rezultatów, pojawiły się problemy z bateriami i odzyskiwaniami energii. Wójt gminy Bukowiny Tatrzańskiej Andrzej Pietrzyk zauważył, że konie pracujące na tej trasie są w dobrej kondycji i nie ma powodów do rezygnacji z tradycyjnego transportu. Aktywiści, którzy walczą o eliminację koni, wskazują na trudne warunki pracy, ale badania weterynaryjne tego nie potwierdzają. Choć elektryczne pojazdy mogłyby wpasować się w tradycję regionu, samorządy nie są gotowe na zmiany. Konflikt między nowoczesnością a tradycją wciąż trwa. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja w tej sytuacji jestem za busami. Audi rezygnuje z produkcji sportowych modeli, takich jak TT czy R8. Koncentrując się na rosnącym segmencie SUV-ów, fani małych coupé muszą pogodzić się z tym, że marka nie ma zamiaru powrócić do produkcji takich samochodów. Powód jest prosty: globalne trendy rynkowe. Popyt na SUV-y rośnie, a sprzedaż sportowych aut spada. W odpowiedzi na te zmiany Audi oferuje szeroką gamę SUV-ów, od kompaktowego Q2 po flagowe Q8, dostępne w wersjach benzynowych, hybrydowych, a także elektrycznych. Choć Audi stara się utrzymać sportowy charakter swoich modeli, oferując Sportback, są one bardziej crossoverami niż pełnoprawnymi następcami modeli typu TT.
Marka zrezygnowała także z kabrioletów, a zmiany w ofercie SUV-ów są nieuniknione. Przykładem jest nadchodzący model Q5 Sportback, który będzie rywalizować z BMW X3, ale Q2 ma zostać wycofane, a Q8 e-tron może zniknąć z rynku z powodu słabej sprzedaży. Audi współpracuje z chińskim SAIC, planując wprowadzenie nowej marki na rynek chiński, która również ma zaoferować nowe SUV-y. Choć brak jest oficjalnych informacji, nie ma wątpliwości, że SUV-y będą dominować w przyszłości. Pytanie o powrót modelu TT w tej sytuacji jest bez odpowiedzi. W obliczu spadającego popytu na sportowe auta i trudnej sytuacji ekonomicznej, Audi raczej nie podejmie ryzyka, marka stawia na sprawdzoną formułę SUV-ów, które generują największe zyski w obecnym rynku motoryzacji. Dziękuję bardzo za oglądanie. Słuchajcie, brakuje już nam naprawdę bardzo mało do 80 tysięcy, co będzie oznaczało kolejny konkurs, więc warto zasubskrybować kanał, wyślijcie znajomym i widzimy się w czwartek o 18 oraz we wtorek o 18 w kolejnych MotoNewsach.